Cbd Oil naprawi Twoje stawy już w 28 dni. Cbd Oil natychmiast łagodzi ból, działa przeciwzapalnie, przywraca ruchliwość stawów. Do czego mogą prowadzić bóle stawów, jeśli nie są leczone? Staw traci swoją ruchliwość, nieznośny przeszywający ból, zniszczenie stawu, trudność poruszania się. Cbd Oil całkowicie eliminuje ból, hamuje stan zapalny. Regeneruje chrząstkę i tkankę kostną, normalizuje maź stawową, przywraca prawidłową ruchliwość stawów. Brak przeciwwskazań. Zdrowe działanie na wszystkie narządy i układy w organizmie. To całkowicie naturalny produkt regeneruje stawy w 28 dni. Wkrótce po zastosowaniu, hamuje stan zapalny, eliminuje ból i dyskomfort, trafia w źródło bólu 7 dni, poprawa krążenia krwi w stawach, następuje naprawa chrząstki, przywrócenie prawidłowej ruchliwości stawu 28 dni, całkowite przywrócenie zdrowia naczyń, brak dyskomfortu związanego ze zmianami pogody, odmłodzenie tkanki chrzęstnej. Unikalna, naturalna receptura, wysoka przyswajalność składników, kwasy omega-3, omega-6, omega-9 normalizują skład mazi stawowej, poprawiają elastyczność. Cbd Oil naprawi Twoje stawy już w 28 dni. Cbd Oil natychmiast łagodzi ból, działa przeciwzapalnie.